Siła wewnątrz nas. Biegnę przed siebie i spełniam swoje sny. Światem wciąż zadziwiam się. Siła wewnątrz nas. Zachowam uśmiech na mojej twarzy i wykrzyczę aj, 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 aj. Dalej!
Halo, halo, to wszystkim bardzo tej strony Smutny, to was w kolejnym materiale na kanale z Dragon Ball Z Kakarot. I kurwa, znowu się zapaliły! No myślę sami zobaczyć. Zobaczmy, co w ogóle mamy wtedy. Mówiłem sobie powieść. Bubbles Madoła, doktor Brief opowiedział nowy wynalazek. No dobra, zobaczymy co wtedy. Czyli co? To dodaje mi się to. Planety Króla Światów, czyli planety Króla Kaio. Tego Son Goku wraca już na ziemię, tajemnicza młoda postać prosi o rozmowę w cztery oczy. Jawnie się nazywa się Trunks i wyjaśnia, że przybył z przyszłości, by przestrzec wszystkich przed śmiertelnym zagrożeniem, które czeka ich już za 3 lata. A to jeszcze mamy dwie sagi. Możemy Rogala zalecić wokół planety Króla Kaio, like.
Oh yeah, training with Piccolo. I can't wait! Yeah!
Siemasz Gohan, witaj na planecie Króla Kaio, how do you feel? Siemasz Bubbles.
Hey!
Ej, Bubbles, jak leci? U, A, A, A.
Huh?
Wygląda to przygnębionego. Bubbles Modoła. Bananowy żarłok.
Yo!
Jeśli nie jest, tak znaczy, jak jakoś mogę pomóc. Ua. Tak, nie mam pojęcia, co ci dręczy.
Hello!
Son Goku, kurwa, cieszę się, że tu jesteś. Siemasz, mistrz Dripu Król Kaio. Myślę, że Bubbles jest głodny. Przyniesie mi jakiś owoc lub coś takiego? A teraz jesteś głodny, Bubbles. Tak, zaraz szukam tej planecie, teraz jest przybity, bo nic nie zostało. Znajdę mu jakieś, ale jakich owoców szukasz? Bubbles je tylko najlepsze owoce. To koneser jak ja. Serio? Twoje jedzenie wcale nie jest takie dobre. Jak śmiesz? Jeśli daj ci się na coś lepszego na jedzenie, to udowodnij to. Przynieś coś śmiesznego.
All right.
Dobra. Radzę ci, żebyś się nie mylił. Jakie owoce masz na myśli, Bubbles? Zobaczmy. Potrzebne będą kosmiczne banany, te najsłodsze owoce w całej galaktyce.
All right.
Chodź, znajdę je. Trzymaj się, Bubbles, to będzie zajadać się słodkimi owocami.
Huh?
Czekaj. Nigdy takich owoców nie widziałem, ale o nich słyszałem, znajdę na ziemi. Tak, raczej tak. Podobno nasiona trafiły na ziemię już dawno temu. W takim razie ciekawe, gdzie je znajdę. Założę się, że Bulma coś wie. Trzymaj się, Bubbles, elo.
Instant transmission.
Hey!
Hej, Bulma.
Hi there!
O, siema, co tam?
Sorry to ask this.
Muszę coś zapytać, ale opis... Goku wyjaśnił Bulmie sprawę z kosmicznymi bananami.
Right.
Chyba wiem, gdzie je znajdziesz. Ach tak?
Actually...
To to drogę, dla kogo szukasz? Dla Bubbles. Bubbles? Wieża Króla Światów.
What?
Yeah.
Chyba to, że to są jedyne owoce. Jak sam Król Światów czasami jest naprawdę męczący. <laughs> Siema, słyszałem to!
Uh-oh.
Czekaj, trzeba posłuchaj. Sklep to można dostać, ale gdy się jakieś koszty 10 zł.
Whoa, no way!
O, teraz nie słyszy!
Huh? Sheesh.
<sighs>
Miejsce, w którym znajdują się kosmiczne banany, zostało zaznaczone na twojej mapie. A, flashback to jeszcze jest. Goku i Bulma to poszukać smoczych kul. Udaje mi się przekonać potwornego zmiennokształtego Oolonga, aby do nich przyłączył, ale ten nawet właśnie robi tego zbyt chętnie, aby zachęcić Oolonga do pozostania, Bulma częstuje go słodyczami, które tak chętnie pałaszuje. Cukierek okazał się specjalną wynalazkiem Bulmy, w wycenie słowa świnka sprawia, że osoba, która je zje na temat doświadcza nagłych ruchów jelit. Prowokuje to utrzymany się przez miesiąc efekt, aby wybić Oolongowi z głowy jakikolwiek pomysł myśl o odsieczce. Kurwa.
Can I eat this?
He, mogę to zjeść. Niuch, niuch, niuch. Jeśli to zjem, to chyba się pochoruję. <laughs> No, no.
Time to find Bubbles some super tasty bananas. All right. All right. <laughs> We got a keeper.
Jemy kurwa banany.
I bet this tree's been around longer than Master Roshi.
Uwolniony w wyniku niezamierzonych działań gangu Pilafa, szatan Piccolo decyduje się o istnieniu Poczej Kul i postara zyskać swoją młodość. Następnie kazał jednemu z członków swojego demonicznego klanu, Tamburnowi, aby zabił wszystkich mistrzów sztuk walki, którzy mogli stanąć po drodze. Członków gangu Pilafa ogranicza poczciwy, gdy zdaje sobie sprawę tego, jaki poważny błąd popełnił przypadkowo uwalniając szatana Piccolo. Flashback do oryginalnego Dragon Balla.
Found some tasty looking food. All right, this should be good.
Ciekawe, tylko że ta gierka klatkuje czasem, albo w tym terenie, zobaczę. A jak nie, to na chwilę po prostu wyciszę i wyłączę. Tak może. Co to?
<laughs>
A, hej, muszę.
Yo! Hello!
Okej, mamy banany.
Huh? Huh? What? Huh?
Aha! Aha.
What's going on?
Zrobimy chyba soczek z tego.
Hey!
Elo. Siema.
What?
Tak no, zacząłem banany, więc ratuj.
Right.
Thank you!
A, Bulma nam protuje. Zrobię sok z kosmicznych bananów.
Yo!
Elo, mam banany. I sok.
Hello! <laughs>
Ukończona powieść. Jej. Myślę, że w tym materiale po prostu zrobimy sobie po prostu wszystkie questy, co są. Bo wypisał dostanie kropelki. Chyba się rafinowe złoto.
Hello!
Jedna rzecz.
Thank you!
Idę to.
Huh?
Czekaj.
Uh-oh! Yeah! Good grief!
Trzeba opowiedzieć mu, kurwa, jak przybyłem pierwszy raz. Pamiętaj drugie śniadanie, fiucie.
Relax, King Kai. I'll bring you one next time, I swear. If I don't forget, that is.
Dobra, to się zagadałem tutaj do doktorka.
Hey there!
Siema, masz chwilę? Ja mam. He?
Hey! Huh?
No, no, no!
Nie, nie.
Hmm?
No.
No.
<laughs>
No, no, no!
Specjalnych materiałów.
What do you think?
Dobra, czyli mam pewne materiały. Jak się okaże, że już je mam, to jest dobrze dla mnie.
Gotcha!
Ja to mogę tak podrobić.
Thank you.
Co czego potrzebuję?
Hey!
All right. Time to get collecting.
Wiecie, materiał się. O! Tybetki. Ja to znajdę teraz. Może ja mam chyba dwa miejsca pokazano. Gdzie możemy iść? No, dobra, to dobrego ziom. Czekam, to jest chyba poligon, to zobaczmy, co jeszcze mogę dla Goku zrobić, to sobie wtedy będzie z materiałami sobie po prostu. Oplątane Kamehameha. Mam tylko dla Piccolo ten super szatański promień, ale... Czekaj, to może zobaczę właśnie. Czy mogę właśnie ulepszyć im. Nie. Nie przechodź do mapy świata i nie nacisnąłem. Postacie. Szybko coś super ataków. O! Odblokuję to, więc mam zabrakło nam kuli Z. Z Goku co mamy? Kamehameha. Genkidama, Genkidama X. To się... Okay. Mamy Super Saiyanin.
No więc mogę Piccolo sobie zrobić i mogę zrobić sobie też Goku. No to poligony sobie zrobię. No to będę pewnie robić to pomiędzy materiałami, żeby po prostu nie przynudzać, ale bo dla Gohana mam wszystko na razie, dobra. Też jakby... O, kolejny flashback. Tuż przed ostatnim czasem Son. Goku, który unicestwił Piccolo, udało się stworzyć swojego klona. Wykuty z jaja zachowuje niezgodność szatana Piccolo i rośnie, czekając na nadejście dnia swojej zemsty. Wszechmogący zrzeduje klonów, ujawnił się na samym turnieju sztuk walki. No i mu się ujawnił. Piccolo, którego teraz znamy i lubimy.
<laughs> We got a keeper. Might cause some trouble later. Best to deal with this now.
A tu są trzy choboty. Wykryto intruza wyeliminować. Dobra. To. Super, to SSJ. Do pierwszego Super Saiyan. Więc mamy to. Mamy zębatkę Czachobota. Medal D.
I wonder if that cave's big enough for me to train in. Might cause some trouble later. Best to deal with this now.
Ale to są czekula, bo to pozbierałem, gdzie widzę. Tu jest, to sobie bierzmy. Jak ktoś to jak... To, ale to jaskinia, pewnie.
This looks like a great apple.
Albo nie, właśnie już to rozjebał w całości. Ruda srebra. Znajdę, kurwa. To jest fabułka. Gdzie ja to gówno teraz znajdę? To zrobię, kurwa.
This looks like a great apple.
O, tu coś jest. Było to? Kurwa, udało się.
All right. <sighs> All right.
Weź myślałem, dobra. Back to Capsule Corp.
Elo.
Thank you.
Dobra robota, zostaw to resztę nauce. Przykład przedmioty.
Yep.
Teraz mogę skończyć coś naprawdę fajnego. No, super maszyna muzyczna. Maszyna muzyczna? Owszem, zaprojektowałem, by grała twoją muzykę, a nawet do niej tańczyła. Ja to się zlekcjonowałem twórczo, ale dzięki temu materiału uda mi się wreszcie. Okej, starczy. Na pewno. Wiesz, tak trochę liczyłem, że coś będzie coś fajnego, może jakiś pojazd. Aha, to byłoby za proste, próbuję trochę rozruszać kreatywne muskuły, można powiedzieć. No tak szczerze, to nie zupełnie wiem, o czym mówisz. Ty mówisz. Wystarczy wiedzieć, że dzięki tobie jestem o krok bliżej końca. Stokrotne dzięki. Zakończona opowieść. Dobra. Ale dobra. No więc tak, że to jest zakończyły ten materiał, więc jeśli wam się spodobało, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcja. My się widzimy w kolejnym razem na kanale. Trzymajcie się, cześć!